Siemanko, witam was bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Swiatek sześć i zaczynamy dzisiaj naszą nową serię, czyli wakacje na sportowo. Dzisiaj pierwszy odcinek, jest godzina lekko po ósmej, wam pokażę na początku mój sprzęt, bo na pewno kilka osób się zapyta, że powiem, jakie mam buty i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Więc po prostu wam to pokażę, jeśli będziecie później widzieli jakieś takie pytania, to po prostu przerzućcie go do pierwszego odcinka, bo w pierwszym odcinku będę wszystko wyjaśniał i tak dalej, i tak dalej, więc jakbyście mogli, to po prostu później przy właśnie takich pytaniach o sprzęt, czy ogólnie o co chodzi w tej serii, to jakbyście mogli um, przerzucać go właśnie do pierwszego filmiku, żeby sobie poczytał i zobaczył, więc e, zaczynając, że tak powiem, z koszulkę, no to mogliście zobaczyć, jedyne, że powiem, co mam w miarę profesjonalne, tak to nazwijmy, e, bo jest to koszulka z Decathlonu firmy Kalenji. E, jeśli chodzi o buty, no to mam jakieś zwykłe buty za pięć dych z Lidla, o ile dobrze pamiętam, które już się, jak możecie zauważyć, rozlatują. Tutaj dziura, tutaj coś tam, tam odpada. Dodatkowo oczywiście chusteczki, bo mam katar, no i mm, zegarek, więc ja ruszam teraz, idę sobie trochę pobiegać, a wy będziecie w tle mogli usłyszeć troszkę mm, mojej paplaniny, bo będę wam wyjaśniał właśnie, o co w tej serii chodzi dla tych, co jeszcze o tym nie wiedzą, więc do usłyszenia zaraz. Okej, tak więc w tej serii będzie chodziło ogólnie o to, abym codziennie uprawiał jakąś e, aktywność fizyczną przede wszystkim, a po drugie mm, sam z siebie po prostu będę się również troszkę e, mniej oraz zdrowiej odżywiał. E, ogólnie wakacje na sportowo jest to akcja, która właśnie ma mi pomóc e, troszkę e, schudnąć, e, no bo wiadomo, e, niby, że powiem, własnego ciałka nigdy za wiele, ale e, no, trzeba czasami o siebie zadbać. A dodatkowo również kondycja moja jest dość słaba, więc również o to zadbamy. Wy również wyraziliście zgodę na to, żeby taka seria na naszym kanale powstała, więc oczywiście ja się na coś takiego zgadzam. Tak więc, jak mogliście zauważyć, właśnie wszystko leci wam w tle, więc na początku oczywiście z samego rana byłem biegać. Przebiegłem no niewiele, ponieważ no na początku, tak jak mówię, chcę jednak troszkę bardziej o kondycję samą zadbać, żeby to jednak jakoś wyglądało, a później będziemy się już zapuszczali coraz to dalej. Przed chwilą mogliście zauważyć urywek z spaceru z psem, z Tobim, który odbył się tuż po właśnie bieganiu. No wiadomo, trzeba czasami, w, w ogóle powinno się rozchodzić mięśnie po jakiejkolwiek aktywności fizycznej, tak więc powróciliśmy, niestety troszeczkę spacerek nam się skrócił, bo było straszne słońce, no i musieliśmy troszkę szybciej wrócić, bo pies już nie wytrzymywał.
Teraz w tle widzicie mój rower, więc tutaj przedstawiam Wam troszkę swój sprzęt. Rama dziewiętnaście cali z Kellisa. Ogólnie jeśli ktoś będzie chciał jakieś dodatkowe specyfikacje, to jakby po prostu napiszcie w komentarzach, ja będę na nie odpowiadał, bo no nawet nie wiem dokładnie, na filmiku również nie mówiłem jakichś tam dokładnych specyfikacji, tylko po prostu pokazywałem, no nie jestem specem od rowerów, tak więc jakoś tam specjalistycznie również się na ten temat wypowiedzieć nie mogę. Niestety dodatkowa akcja była taka, że psuło mi się dzisiaj Endomondo, tak więc troszkę średnio to wyglądało. Pierwsze dwie aktywności, czyli właśnie bieganie oraz spacer, było tylko policzony czas na tej aplikacji, bez żadnych odległości, no ale mam nadzieję, że już następne jutro będzie tylko i wyłącznie lepiej. Na rowerze już to działało, ale niestety przez zabawę właśnie z naprawianiem troszkę baterii rozładowałem, no i nie wytrzymała mi bateria do końca właśnie jazdy na rowerze, którą teraz możecie widzieć. No niestety obraz czasami jest rozmazany, ale nie mam jakiegoś specjalnego sprzętu do, do nagrywania z roweru, tak więc no musiałem sobie radzić telefonem. Jak widzieliście, przed chwilą odwiedziliśmy, byliśmy w rejonach jednostki wojskowej, teraz również jesteśmy dalej w jej okolicach. Tutaj ona dalej się ciągnie, ona jest naprawdę dość długa, tutaj duża w Bolesławcu. No i co, no ogólnie pokazywałem wam tutaj jakieś ciekawsze takie widoczki. Nic takiego nadzwyczajnego, ciekawego się nie działo, mówię, no po prostu troszkę sobie z rana pobiegałem, malutki spacerek. Tutaj, tutaj jest jeden z najpiękniejszych widoków, jakie dzisiaj udało mi się złapać. Panorama, można powiedzieć, na Bolesławiec na samym początku była, a reszta, no to wiadomo, pola. Tutaj z dodatkowych ciekawostek jest taka, jeżeli ktoś mieszka w Bolesławcu, a nawet o tym nie wie, to w Bolesławcu mamy tor kartingowy, a dodatkowo jedna ze szkół jazdy ma właśnie symulator do wypadków. Tak więc ciekawa, taka w sumie ciekawostka z Bolesławca, jeśli ktoś mieszka, ale nie korzysta z tego. Okej, więc teraz przyszedł czas oczywiście na leciutkie podsumowanie dnia dzisiejszego, więc tak jak już wspomniałem, Endomondo troszkę nawaliło, no ale cóż, bieganie pod dzisiejsze poranne trzynaście i pół minuty, następnie spacer piętnaście minut. Teraz przechodzimy do roweru, czyli do właściwie dla mnie ciekawszego, do ciekawszej części dnia, więc macie przedstawione kilka zdjęć z mojego licznika, więc prędkość maksymalna dzisiaj wynosiła czterdzieści jeden przecinek osiem kilometra, Średnia prędkość dziewiętnaście przecinek trzy. Jechaliśmy godzinę dwadzieścia dziewięć oraz e, pokonaliśmy dwadzieścia osiem przecinek osiemdziesiąt cztery kilometra, więc według mnie, e, jeśli chodzi o statystyki, e, nie są one wcale takie złe. E, Podsumowując jeszcze tutaj dodatkowo, mamy screenshota z Endomondo, więc czas trwania, no wiadomo, tutaj właśnie Endomondo nie pokazało całości, e, bo mi się telefon rozładował, no ale podczas tej godziny, którą Endomondo obserwowało, pokonaliśmy dwadzieścia kilometrów ze średnią prędkością dwadzieścia kilometrów na godzinę. E, Maksymalna wtedy wynosiła trzydzieści dziewięć przecinek sześć. Według Endomondo do tamtej pory spaliliśmy sześćset sześćdziesiąt sześć kalorii. E, powinniśmy wypić jeden, ponad jeden litr wody. Pod spodem macie dodatkowo również mapkę, e, mniej więcej jak, e, jaką trasą jechałem, więc e, tak by to wyglądało. E, no i na koniec jeszcze macie leciutkie zestawienie, e, które w sumie jest dość mało interesujące, no ale je Wam przedstawię. Więc na śniadanie zjedliśmy to, co tutaj widzicie, wyszło nam trzysta sześćdziesiąt kalorii. E, nie jest to jakoś dużo. E, takie leciutkie śniadanko. Na obiad było już dość sporo, ponieważ stwierdziłem, że e, czemu nie, na obiad można troszkę więcej zjeść, tym bardziej, że od kilku dni e, praktycznie na obiad nic nie jedliśmy. No i kolacja również taka dość e, leciutka. Podsumowując, dzisiaj zjedliśmy według aplikacji mojej dwa tysiące czterysta kilokalorii. E, pozostało według diety na moją, na moje ciało osiemset osiemdziesiąt osiem, o ile dobrze widzę, e, więc no, malutki zapas sobie zostawiliśmy, ale według tej aplikacji spaliliśmy tysiąc czterysta, więc ogólny bilans dzisiejszy wynosi dziewięćset trzydzieści pięć kalorii na plus. Tak więc to by było tyle. Dodatkowo Wam jeszcze wspomnę, że teraz macie właśnie zdjęcie wstawione z ważenia mojego dzisiejszego. To ważenie odbywało się już po kolacji, więc była to maksymalna, można powiedzieć, waga dnia dzisiejszego. No i każdej niedzieli wieczorem będę się ważył, czyli w każdy poniedziałek o godzinie dziesiątej będziecie mieli właśnie również zdjęcie z mojego ważenia i będziemy po prostu w ten sposób również kontrolowali moją wagę co tydzień. No i to by było tyle, tak więc trzymajcie się do kolejnego odcineczka, napiszcie w komentarzach, co sądzicie o tej serii, co byście chcieli zmienić, co byście dodali, co byście usunęli. No i tak naprawdę trzymajcie się do kolejnego, lajki, komentarze, jeśli Wam się podobało. No i trzymajcie się do kolejnego, do kolejnego odcineczka. Na razie, no i papa, buja.